Znów patrzę w słońce, mrużę powieki, przymykam oczy, formuję obraz. Promyczek służy jako przekaźnik i mój kosmiczny fotograf. Świetlisty promień mknie sobie szybko, do mojej lubej prowadzi mnie. Ślesz mi odpowiedź natychmiast, to jest rozmowa dwu serc. Ślesz mi odpowiedź natychmiast, to jest rozmowa dwu serc. Ślę ci serduszko czerwone, jako miłości mej znak. Ślę ci serduszko zielone, byś pamiętała mnie tak. Posyłam serduszko białe na dowód czystych intencji. Weź wszystkie je i zachowaj, by miłość ta mogła trwać. Dam ci serduszko czerwone, jako miłości mej znak. Dam ci serduszko zielone, byś pamiętała mnie tak. Posyłam serduszko białe na dowód czystych intencji. Weź wszystkie je i zachowaj, by miłość ta mogła trwać. Widzę cię z zamkniętymi oczami, obraz jest jakby namalowany. Silnym wyrzutem uwalniam energię i cieszę się jak narwany. Otwieram oczy na blask słońca, czy próba powiodła się? Wędrówka jego dobiega końca, czekam na szybką odpowiedź. Wędrówka jego dobiegła końca, czekam na szybką odpowiedź. Ślę ci serduszko czerwone, jako miłości mej znak. Ślę ci serduszko zielone, byś pamiętała mnie tak. Posyłam serduszko białe na dowód czystych intencji. Weź wszystkie je i zachowaj, by miłość ta mogła trwać. Dam ci serduszko czerwone, jako miłości mej znak. Dam ci serduszko zielone, byś pamiętała mnie tak. Posyłam serduszko białe na dowód czystych intencji. Weź wszystkie je i zachowaj, by miłość ta mogła trwać, by miłość ta mogła trwać, by miłość ta mogła trwać.